Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Szymon. To jest drugi odcinek z The Foresta. Dzisiaj mam dla was małą niespodziankę, bo ogarnąłem sobie do pracy Murzyna. Cześć.
Siemano.
<laughs>
Siemka, siemka.
To jest Pablo, z którym już grałem Pluton w Wocie, a teraz sobie pogramy w The Foresta.
Tak.
Dobra, jako że jesteś moim Murzynem, to ja ci zbuduję projekt, a ty będziesz budował. Zgadzasz się?
Dobra. Nie.
Przystępne warunki?
Mm, mm, nie bardzo.
Okej, to buduj. <laughs>
No, patyka dałem tylko jednego.
A, widać z ciebie to będzie taki murzyn, no. Dobra, ja jestem trochę, trochę głodny, nie wiem jak ty. Bym coś sobie wpierdzielił.
No, też.
A, i bym coś może wypił. Pablo ogólnie jest nowy, kupił The Foresta dzisiaj czy wczoraj?
Mogę zjeść? Mm.
Jak wchodzisz, no musisz wziąć, później w ekwipunku to zjeść.
Aha, okej.
No musisz piknik otworzyć, co tak, tak myślisz, że tak sobie zjesz?
O. Tak.
E, ja bym zbudował może jeszcze jedną tą do picia, bo jeżeli nie mamy bukłaku na razie, to daj skorupę.
Nie mam.
Masz skorupę.
Nie mam.
Nie wziąłeś skorupy?
Nie.
Jak mogłeś? How dare you?
Dobra, idę się umyć.
<laughs> E, dobra, co dzisiaj robimy? Idziemy na jakieś zwiady, czy rozbudowujemy bazę jakoś?
A nie wiem, coś od ciebie. O, co to jest? Chodź no tu.
Dobra, może pójdziemy do jachtu, co? Takie najlepsze miejsce.
No, możemy iść.
O! Jaszczur! Jaszczur, jaszczur, jaszczur! A, uciekł ci. A, tam jest. A, trzeba zrobić łuk. A, łuk.
Tak.
Dualina, pat... O, okej, okay.
No tak, tu gang biegnie.
Jaki gang? Kanibale?
Nie.
A. Już myślałem, że gang świeżaków nas odwiedził.
I pyk, skurowanko. Mam coś dla ciebie.
Tak? To prezent?
No nawet rzucę. Nie, nie mogę.
O, jak miło. Główka jaszczurka. Jeszcze język mi pokazuje.
No i zęby nawet.
<laughs>
Można zrobić. Patyczki do uszu.
Dobra, to chodź do jachtu. Pójdziemy?
Pić mi się chce.
Pić się chce? To możesz w ekwipunku masz picie, napoje. Uważaj, nie pomyl z alkoholem. Bez i picie jest i alkohol. Alkohol. Alkohol.
Dobra.
Możesz tam się napić, albo za, też mogłeś z tego stawiku się napić, ale tracisz trochę H P. O, pieniądze.
Do wota się przydadzą. O, patrz! Zrobili nam, po... Zrobili nam zdjęcie pamiątkowe.
Tak.
<laughs> Okej. Czaszka pozbierana. O, tego nie jemy, tego nie jemy. Dobra, to dawaj, idziemy. To chyba w jakąś tamtą stronę.
O, kogoś słyszałem.
Kogo?
A nie, to tak chyba.
Może to ja? <laughs>
No tak. Ktoś się darł trochę.
A, no to spierdalamy stamtąd.
Chyba.
Okej, okej. Ale to pięknie. Ja bym tu mógł zamieszkać. Dobra.
Kanibalami w sam raz.
W sam raz.
O, wódkę mam jakąś.
O, patrz, tu ktoś umarł. Zostawił nam jakąś taśmę i zdjęcie.
Trzeba się pomodlić.
O nie, to jest jacht.
Z książką.
Czyżby to był ten jacht? Niemożliwe. A. Dobry Jezu, Pan nasz Panie. Dobra. Już, koniec. Pomyliłeś się?
Tu kaseta. Kaseta tu jest.
No kaseta, kaseta. E, dobra.
Mogę wziąć?
No bierz. Jedna jest dla mnie, druga jest dla ciebie. Pomyśleli o nas. Dobra, ja otwieram tutaj te walizki. O panie, będzie na czołgi premium.
Kaninę dostałem.
Ty z tamtych walizek, co ja otworzyłem, też weź.
Mhm. I cyk.
Okej. O, dobrze, że zbudowaliśmy te.
Ło. Zeus chciał mnie pierdzielnąć.
Dobra. Twoja misja jest następująca. Musisz znaleźć żółwia i wziąć z niego skorupę. Żółwie prawdopodobnie wypłyną gdzieś tu. O, tu są.
I pyk.
I boom, headshot. O, skurowanko szybkie. Dobra, i dawaj, idziemy na jacht. Chciałeś mieć jacht w prawdziwym życiu? Nie musisz. Możesz mieć tutaj.
Bardzo dobrze. Będę jak Jack Sparrow. Nasza czarna perła.
<laughs> Nasza czarna perła. Tylko szkoda, że ona osiadła na mieliźnie, nie? Ale...
Damy ją w butelkę i też wypuścimy gdzieś głębiej.
O patrz, nawet mamy magazyny do przeczytania. No nie, no teraz to już się nauczymy. Na pewno. O, tu są liny. Trzy liny tutaj też były, wow. A ten już do środka. Widać. Do kuchni.
Ktoś zaginął.
<gasps> Jakiś gruby Chińczyk zaginął.
Monety.
Drobniaczki.
A tu jest coś jeszcze.
Alkohol. O, alkohol. Batoniki.
Ej, coś tu zamknięte jest.
Zdjęcie cipka.
Pokaż. <gasps> Tam zamknięte.
No, na tego to trzeba uważać. No, zamknięte, zamknięte. Patrz, to jest łóżko.
Krzyż.
Lepsze niż u nas. Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? A, tutaj.
O tam. <laughs>
<laughs> Zebrałeś te liny tutaj, stąd?
To zebrałem?
Liny.
Nie.
Bo liny są dość cenne tutaj. Tutaj była i tam dwie. Wziąłeś?
Tak.
Dobra, to lecimy. I ślub. Oj, to jest życie. Chciałem popłynąć na wakacje all inclusive.
No, przynajmniej się umyjesz. Hmm. Przynajmniej się umyjesz.
Dostałem. <laughs> Okej. Gdzie lecimy?
Nie wiem. O, mięso mam. To dużo już mam mięsa.
A, to ja nie mam mięsa.
Tu jest.
Cyk, mięso do ekwipunku dodano. Dobra, ja bym może rozbudował jeszcze trochę swoją bazę.
Czekaj.
A, jakieś tam takie podstawowe struktury obronne.
No dobra.
A nóż widelec jakiś przyjdzie do nas w odwiedziny sąsiad nowy.
Będzie chciał z nami zamieszkać.
No. Zrobimy ekipę jako Freeza.
A my nie.
O, tutaj też są liny? Nie pamiętam tego miejsca.
Wpadło do wody.
Czy ja coś mogę... Mam bukłak tylko. Okej, patyk i kamień, siekiera. Już nie możesz więcej linii po, lin podnieść?
Nie.
A weź podnieść stąd. Kilka razy.
Ale nie widzę nic tu.
A, tu już nic nie widzisz. Dobra, nieważne. Bo ja twoją jakby podniosłem.
O!
Widzisz ją?
Ano leży.
No teraz leży.
Padł.
Bo teraz ja ją podniosłem.
No, myślałem, że daje się jakoś sklonować. Ale jednak się nie da. O, te są dobre? Nie, te są też niedobre. Te i te białe są niedobre. Później będziemy mogli je wykorzystać. A, można teraz jeszcze zbudować te dowody. No, zejdziesz?
Co?
Zejdziesz? O.
A, czekaj.
Jeszcze jeden postawię. Masz skorupę oczywiście teraz.
Tak, mam.
To dobrze. Daj skorupę. Masz skorupę na dupie.
No mam.
Dobra, to co, budujemy jakiś mur czy domek?
A nie wiem.
To się dowiedz.
Nie mogę.
Aha, okej.
Muszę, muszę tych zapytać, talibów.
Okay. Talibów. O, ja wiem, co bym postawił. A nie, to jest stół. Myślałem, że to jest platforma wiertnicza. O, sanki. Bym zbudował. Nie to. Sanki. Szukaj patyków. Szukaj. Szukaj. Dobry. No takiego murzyna nic nie robiłem.
Czekaj, mam coś chyba? Nie mam.
A ja bym zrobił może o coś takiego. No na tym drzewku się nie da. Szkoda. Kurczę, na tym drzewku by było fajne. Ścięte. E, ja zrobię mieszkanie dla ciebie, ok?
W wodzie?
Nie. Tutaj, obok mnie. Będziesz mieszkał.
<laughs>
Podoba ci się?
Świetny domek.
<laughs> Mięso możesz odłożyć tutaj. Nie, trzeba jakieś platformy pobudować w razie jakby nas atakowali albo coś.
No i mam sanki.
No i zajebiście. I nimi można przewozić wszystko. Od patyków, pokłody, kamienie, no jeszcze ciała kanibali też można. No ścinaj drzewa.
O!
Lecimy. Jak czegoś nie będziesz wiedział, to mów, ja ci powiem.
Dobra.
Źle ścinasz, bo poleci ci w inną stronę. Patrz się jakby na nasz ten, nie? Na to, co budujesz. No. O, o chuj, o chuj.
Co?
Koleżanka do nas przyszła w odwiedziny. No nie, z kolegą? Myślałem, że jesteś sama.
Tam jest.
Nie widzi.
No tu jest.
Ty, tu trzy osoby są. Chyba.
Trzy? Nie, ja widzę dwóch.
Dobra, no.
Dobra, ja idę na jednego.
To co? Dobra, ja na drugiego? Chodź tu, cipo. Utnę ci oczy.
I zabita. Dobra. Dobij ją i dawaj do ogniska. Już rozpalam stos. Jak w trzydziestym dziewiątym. Dobra, wracamy do akcji. Ej, tu jeszcze jest jeden.
O!
Po drzewach chyba łazi.
Bakugan jeden. Hono tu.
Tarzan, tarzan.
Jest! Padł!
O kuźwa, jak się zesrałem. Dobra. I na stos. Dobra, i tak, zrób teraz sobie dzidę, bo dzida jest bardzo dobra. A później wrzuć dzidę e, dwóch patyków.
Czego? Czekaj. Dwa, trzy. Coś słyszałem.
Z dwóch patyków robisz sobie dzidę. Już tam masz dzidę?
Mam, chyba.
E, to teraz wrzucasz, e, zbierz kamieni trochę i wrzucasz sobie tą dzidę, ona jest w lewym dolnym rogu. Wrzucasz sobie dzidę, dwie szmaty i tam kilka tych, e, kilka kości, to jest ulepszona dzida. Ona zadaje więcej damage'a i wszystkie na przykład takie krzaczki zdejmuje na hita, nie?
O, tak. Mam słabą dzidę.
No tak, no to teraz musisz ją właśnie ulepszyć.
Yy, połącz. Lepszona dzida.
Jak będziesz miał patyki, to dodaj później do tego.
Muszę dać te kości, tak?
Tak, kości.
Co ja mam? Czaszki.
A jak wejdziesz w ognisko, to od razu leć do wody.
Ja nie widzę tych, tych kości.
Co? E, prawy górny. Koło czaszek i lin. A chyba że nie zebrałeś kości.
Nie mam takiego.
Zebrałeś kości?
<clears throat> Nie, chyba, nie wiem.
Stąd nie masz kości żadnych?
Nie.
No, bo ja wszystkie zebrałem. Czekaj, ja ci, ja ci dam. Ja mam piętnaście. A. Tylko ja, że ja ci będę podawał pojedynczo niestety. Proszę. E, Proszę.
Ale dużo tych tacek masz.
<laughs> Co?
Ale dużo tych tacek masz.
<laughs> To jedna i ta sama.
Mam już.
O! I sprawdź, czy teraz będziesz mógł zrobić sobie ulepszoną dzidę.
Czekaj, żeby zrobić. Dwie dzidy i co? I kamienie, tak? Dwa.
Yy, szmatki.
Szmatki.
No tam jak najedziesz na te kółko, to i tak będziesz widział. A myślałem, że... Uuu! Okej. Pra- prawie byś dostał, ale okej, mniejsza z tym.
O, mam dzidę.
Masz dzidę, laserową dzidę przeznaczenia.
Tak.
Dobra, no to ona jest fajna, bo zdejmuje wszystkie te krzaczki na ten, na hita. Na przykład.
A niszczy się czy nie?
Nie, mniejszy.
Fajnie. Na główkę.
No uważaj, bo ci to może zabić. Na główkę.
Też mam ci pomóc z tym?
No, no rąb.
Rąbać?
Sam tego budować nie będę, po to mam murzyna, tak? Dzisiaj jesteś murzynem, jutro może awansujesz. Dobra, to ścinaj tam te drzewo. A ja może zaplanuję jakiś mur chiński. O, albo zbudujemy pułapkę. Ale nie, w sumie nie wiadomo, gdzie oni jeszcze chodzą. Którędy chodzą. Dobra, to ja bym na początku się odgrodził od tamtej strony.
Chyba mamy.
Co mamy?
<clears throat> To jest ten. Chata snajpera.
No, myślałem, że mamy gości. Okej. Nie. To będzie bardzo duży kompleks. Pamiętaj, że oni mogą skakać na te drzewa, nie?
O, jest szurka. Pyk, lecimy.
Dobra, na razie tylko sto pięćdziesiąt pięć kłód, a to jakaś jedna trzecia roboty. Dobra, dawaj wózek i lecimy z robotą.
Dobra, to tutaj może zrobimy jakieś cięcie i wrócimy do was, jak to zbudujemy.
Zabiłem jaszczurkę.
Jak widzicie, ukończyliśmy dzisiejszą palisadę, pracę na dzisiaj. Z jednej strony jesteśmy już ogrodzeni. Tutaj jakoś, nie wiem, się wymyśli, może zrobimy, że dołączymy tą wioskę do nas. Pablo, co o tym myślisz?
No, możemy tak zrobić.
Będziemy mieli bloki mieszkalne, jak komunizm. A wiadomo, że komunizm najlepsza ideologia. No i to by było dzisiaj na tyle. Na razie trzymajcie się, cześć.
Siemano.